Na szybko z ręki nagrywane. Jeden w zasadzie komentarz był, w którym pisaliście, żebym poruszył temat, bardziej podlinkował, ale korzystając mm, z chwili tutaj, chociaż trzeci raz się do tego zabieram. Ciężko się, nie zawsze jest łatwo nagrać filmik, to od razu wam mówię. Edi Farmer zapoczątkował zbiórkę. Do Ediego napisał czternastolatek w sprawie jego chorego brata na S M A. Edi zaczął tą zbióreczkę na chorego Filipka. Ja już, e, mój przelew już poszedł i was też proszę, jeżeli ktoś e, ma możliwość, to niech chłopakowi, chłopaczkowi, to dzie-, dzieciaczkowi pomoże. E, u nas też w okolicach Julka, chyba ta dziewczynka tak miała na imię, też był taki, taki problem, taka zbiórka. Były nawet takie festyny, coś takiego, takie festy organizowane. No ale to jeszcze było, jak nie było tego koronawirusa, więc tutaj też ta rodzina ma utrudniony temat. No i fajnie się mówi, łatwo się mówi mm, nieraz o problemach ludzi, jeżeli to nie dotyczy nas, czy na, nasz, naszych dzieci, naszej najbliższej rodziny. Chyba najgorszy temat to jest patrzenie na kogoś z najbliższego otoczenia, jak ktoś cierpi czy choruje. Chyba nie ma gorszych rzeczy. A tych chorób jest coraz więcej. Jeżeli ktoś może, wiadomo, nie u każdego, nie każdy może sobie pozwolić, no ale myślę, że tych osób, które oglądają tego rolniczego YouTube'a, jeżeli to będzie też i odpowiednio nagłośnione, no to jest kilkaset tysięcy, no więc na pewno pomoże to tej rodzinie w zebraniu tej sumy, która jest horrendalna i chora po prostu. To często też te osoby, te osoby, różne osoby krzyczą, jak jakieś, nie wiem, środki ochrony roślin, czy jakieś tam różne rzeczy są, mają być wycofywane, a to czasami też trzeba poczytać chyba te etykiety, bo na niektórych etykietach jest jasno napisane, że powodują, podejrzewa się, że powodują mutacje genetyczne, więc to też trochę zdrowego rozsądku dla niektórych osób. Oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę, że też nie możemy sobie pozwolić na całkowity brak ochrony roślin, bo też nie chcemy chyba jeść zagrzybionych, zagrzybionych owoców, warzyw czy ogólnie zbóż i to też kiedyś taki temat był jeszcze na studiach poruszany, które czy trochę chemii jest bardziej szkodliwe, czy po prostu grzyby, które też toksyny, tak, wytwarzają, brakuje mi tego słowa. Także to tutaj też nie można skrajnie iść w jedną stronę i skrajnie iść w drugą stronę, ale takiego zdrowego rozsądku, bo tych chorób jest dużo, także gdzie możemy, to, to faktycznie ograniczajmy. Ja też staram się zawsze ograniczać do minimum.
logicznego jakiegoś, czy to środki ochrony roślin, czy, czy ogólnie w takim codziennym życiu. Wiadomo, że już mamy tę segregację śmieci i różne tego typu rzeczy, także do Was też tutaj taka prośba, żeby no zdroworozsądkowo do tego podchodzić. Kto może, to niech pomoże. U mnie ostatnio też takie dosyć dni e, wymagające, bym powiedział. Także nie będę się już tu dalej rozgadywał, bo mogę czasem za dużo powiedzieć, a już i tak, jak mówiłem, trzeci raz ten filmik nagrywam, biorę się do pracy. Kto może, niech pomaga, link będzie na dole. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hej.